Bardzo chciałabym, żeby świat wiedział o tym, a ludzie rozumieli to, że jąkanie o człowieku nic nie mówi. Poza tym, że mówi w ten konkretny sposób. I to, jak ludzie do tego podejdą, jak będą wychodzić z nami, z osobami jąkającymi się w interakcję, będzie kształtowało też przyszłość dzieci, które się jąkają. Będzie uczyło ich dzieci, przyjaciół ich dzieci, wszystkich, którzy może teraz nie mają styczności z osobami jąkającymi się, ale być może za rok, za dwa, za 10 to się zmieni. Więc to jest moje przesłanie. Ja mam też taką przyjemność być tutaj na kampie Dream Speak Live i obserwować, jak interakcja z dziećmi, które się jąkają, taka rekomendowana, oparta na dowodach też, ale też na takim zwykłym, na takiej zwykłej ludzkiej sympatii, chęci zrozumienia siebie nawzajem, szacunku do drugiej osoby, zmienia takim dzieciom życie. Może nie od razu i może nie widzimy tego, chociaż też było widać, że ja może nie byłam tutaj od początku, ale wiem, że te dzieci się otwierały, tak? I zyskiwały odwagę do mówienia, a tego sobie przecież życzymy i im też tego życzymy. Więc zachęciłabym osoby, które się jąkają, do tego, żeby otworzyły się na takie wydarzenia, na takie inicjatywy i w ogóle na życie z jąkaniem. Tym bardziej, że środowisko logopedów, tak jak tutaj na Uniwersytecie Śląskim, ale widzę, że też nie tylko logopedów, jest otwarte na nas, na osoby jąkające się i chcą nas wysłuchać, chcą zrozumieć i my możemy te informacje z pierwszej ręki im dać, więc jeżeli chcemy, żeby się ten świat zmieniał dla nas i dla naszych jąkających się dzieci, to właśnie na takich wydarzeniach można to zrobić. Moja historia zaczęła się, jak miałam 2 lata. Zaczęłam się jąkać z dnia na dzień, więc był to zdecydowanie szok dla mojej rodziny, w której nikt się nie jąkał, a przynajmniej tak uważano.
I jakby dla mnie ten trudny okres przyszedł dopiero w przedszkolu, kiedy ja może jeszcze sobie nie zdawałam z tego sprawy, ale dzieci już tak zaczęły mnie odrzucać, wyśmiewać, nie miałam się z kim bawić, to bolało, ale z czasem stało się trochę takie, może nienaturalne, ale przyzwyczaiłam się do tego i podobnie było na podwórku. Tam było to jeszcze bardziej nasilone, powiedzmy. Ale z każdym kolejnym rokiem mojego życia, z każdą kolejną klasą ja tej akceptacji zyskiwałam coraz więcej. I uważam, że raz, że miałam doskonałych nauczycieli, u mnie w domu też się jąkania tak nie demonizowało. Bardziej go tam nie było i tak się musisz tego nauczyć, i tak musisz to zdać, i tak pójdziesz na takie studia. A w szkole mi się wydaje, że z każdym rokiem wszyscy trochę dojrzewaliśmy. I jakby moje jąkanie zostało, ale emocje tych ludzi względem jąkania i ich przemyślenia na temat jąkania, oni też mi dali potem szansę, żebym pokazała, kim ja jestem. Więc to zaczęło się zmieniać. Potem ja zaczęłam rozumieć, że nie trzeba kogoś lubić pomimo czegoś, pomimo jąkania, tylko za coś. Albo tak po prostu. I u mnie te elementy wskakiwały. To była bardzo długa lekcja i ja dzisiaj właśnie będę o tym mówić, że to trwało 20 lat dla mnie, żeby dojść do tego miejsca, w którym ja jestem. I dlatego też ten kamp jest taki ważny. Dzieci on im oszczędza tylu lat takiego błąkania się po sobie i wśród innych. I rodzicom pomaga się w tym chaosie odnaleźć, chociaż dzisiaj dostęp do tej wiedzy jest ogromny i do właśnie takich przyjaźni, to jest wszystko tak przekazane w przyjazny sposób, otwarty. To wszystko jest w sieci również, że rodzic po prostu może sobie wziąć dla siebie to, co potrzebuje. Rodzicom dzieci jąkających się zachęciłabym, żeby po prostu nie zamykali oczu na jąkanie swojego dziecka, ani w ogóle na swoje dziecko, żeby je widzieli cały czas takim, jakie jest. Pomogli mu znaleźć może ścieżkę najlepszą dla niego, taką, żeby to jąkanie z nim oswoić, Im szybciej, tym lepiej też, tak? Więc myślę, że bardzo życzyłabym rodzicom dzieci jąkających się odwagi do tego, żeby tej wiedzy szukać na temat jąkania. Tak, odwagi, zdecydowanie. Drodzy rodzice dzieci jąkających się, życzę Wam odwagi, bądźcie odważni, nie zamykajcie oczu na jąkanie, zauważcie je i nie róbcie z tego tematu tabu. Rozmawiajcie o tym z dzieckiem, kiedy chcą, jak chcą.